To jest tygodnik pokładowy. Żeglarskie podsumowanie tygodnia w mojakoja kropka p l. Jakub Surowiec obronił tytuł mistrza świata w A C A T, a Jacek Necel zdobył brązowy medal. Regaty odbyły się w Punta Ala we Włoszech. Rywalizowało w nich ponad stu sześćdziesięciu zawodników podzielonych na dwie kategorie, klasyczną i na foliach. W tej drugiej zdecydowanie zwyciężył Jakub Surowiec, który po raz drugi z rzędu zdobył złoty medal. Na swoim koncie ma także dwa inne medale z poprzednich lat, srebrny i brązowy. Mistrzostwa Europy w klasie Finn w Polsce. Polska będzie gospodarzem Mistrzostw Europy w klasie Finn w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Regaty odbędą się w Gdyni w ramach Gdynia Sailing Days przy okazji obchodów stulecia miasta. Decyzja zapadła podczas zebrania A G M klasy Finn w duńskim Aarhus. Klasa ta ma szczególne znaczenie dla polskiego żeglarstwa. To w niej Mateusz Kusznierewicz zdobył dwa medale olimpijskie, złoty i brązowy. Jubileusz Warszawskiego Towarzystwa Żeglarskiego zakończony. Finał obchodów trzydziestolecia Warszawskiego Towarzystwa Żeglarskiego odbył się w Wierzbie pod patronatem prezydenta Warszawy i prezesa Polskiego Związku Żeglarskiego. Zawody regatowe były bardzo zacięte, z silnym wiatrem i zmiennymi warunkami, a wśród uczestników znaleźli się zarówno młodzi, jak i starsi żeglarze, w tym dziewięćdziesięciotrzyletni pan Henryk. Zawody zakończyły się uroczystą biesiadą, podczas której wręczono odznaczenia zasłużonym dla polskiego żeglarstwa. Kazimierz Dłużnik odszedł na wieczną wachtę. W wieku osiemdziesięciu lat zmarł żeglarz i kajakarz Kazimierz Dłużnik. Był zaangażowany w rozwój żeglarstwa i kajakarstwa we Włocławku, a jego działalność przyczyniła się do utworzenia sekcji żeglarskiej we Włocławskim Klubie Wodniaków oraz założenia jacht klubu Bryza. Dłużnik był również budowniczym wielu jachtów, w tym słynnej brygantyny Karys. Spoczął na cmentarzu komunalnym przy ulicy Chopina we Włocławku. To był Tygodnik Pokładowy. Żeglarskie podsumowanie tygodnia w mojakoja kropka p l. Numer jeden w Polsce portal i aplikacja z ogłoszeniami żeglarskimi z możliwością licytacji.